Czy chcesz mieć silne, proste i wspaniałe i piękne plecy? Hej, nazywam się Anisa Glen i jestem instruktorką fitness i doradcą żywieniowym z fizjoterapeutycznym wykształceniem i dzisiaj chciałabym Ci pokazać świetne ćwiczenia na plecy. Zaczynamy! Stawiamy nogi na szerokość bioder, lekko zgięte w kolanach i pochylamy się do przodu. Pamiętaj, aby plecy były proste i patrzymy na podłogę przed sobą. Ręce lekko zgięte w łokciu i unosimy ręce na boki. Robimy osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa i jeden. Teraz zginamy ręce w łokciu do kąta prostego. Unosimy łokcie w górę i zginamy do kąta prostego. I robimy osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa i jeden. A teraz przybliżamy łokcie do tułowia i unosimy do góry ramiona ze zgiętymi łokciami. Łokcie są blisko tułowia. I robimy osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa i jeden. Te same ćwiczenia możemy wykonywać z ciężarkami lub ewentualnie z butelkami wody lub ewentualnie powtórzyć te same bez ciężarków. A zatem unosimy ciężarki w górę. Pamiętaj, aby łokcie były lekko zgięte. Nadgarstki powinny być proste, łokcie leciutko zgięte. osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa i jeden. I zginamy, i zginamy ręce w łokciach. osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. I zbliżamy łokcie do tułowia, zgięte przy kącie prostym.
osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa i jeden. Świetnie. Następne ćwiczenia możemy wykonywać w pozycji leżącej. Kładziemy się przodem. Ręce są prosto przed nami, nogi wyprostowane. Patrzymy na matę pod głową i unosimy ręce i nogi w górę. osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa i jeden. Zginamy łokcie do kąta prostego i unosimy nogi i łokcie w górę. Patrzymy na matę pod głową. osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa i jeden. Świetnie. To samo ćwiczenie możemy wykonywać z ciężarkami. Unosimy łokcie w górę. osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa i jeden. Jak Ci się podobały ćwiczenia na plecy, napisz mi w komentarzu poniżej. I jeśli chcesz zgubić zbędną tkankę tłuszczową z łatwością, to pobierz mojego e-booka na mojej stronie internetowej fizjoczar kropka p l. Trzymaj się!